Co to? A, od Logitech chyba. <gasps> Paczka świąteczna od Logitech. Dawaj noża. Ale to dla mnie.
Ten nóż to mi nim ostatnio groziłeś.
Ja ci groziłem, weź Agata, kurwa, nie pierdol taki głupot, bo ktoś serio pomyśli, kurwa, że ci groziłem nożem, kurwa. Ja otwieram teraz paczkę od Logitech. Dzinold. Nie, to nie... A. Ulo, lo, lo, lo. Ale tu Święty Mikołaj jednak istnieje. Wow, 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 wow. Merry Christmas! Co jest? Jaki wór z prezentami? Od Mikołaja z Logitech. O, zobaczmy, co dostałem. Widzowie, widzowie, widzowie. Najnowsze słuchawki Logitech, które są chwalone na całym świecie. Słuchawki A pięćdziesiąt. Oj, nie wiem, czy zdajecie sobie, co to jest za prezent. To trochę ka- kasiorki one kosztują. Oho. Coś jeszcze dostałem. Płyta jakaś. Koperta! Pieniądz jakiś dobry, pieniądz jakiś. Pieniądz. Chyba pieniądz. Happy holidays from Logitech. As the year comes to a close, we want to thank you for being such an incredible part of Logitech G family. We always admire your creativity, passion and dedication in gaming and even more. It's just a pleasure to work with you. Thank you for being an amazing partner and let's continue making the gaming world awesome together. Wishing you a joyful and playful holiday season. A? Dobra, jeszcze coś tu jest. O, co to jest? Ale jaja. Yy, mikrofon z Lego. Patrzcie to. Normalnie mikrofon z Lego. Dzięki. Sweter! Wow! O, w L C, a ja mam X L-kę. Sweter od Logitech. Ja cię kręcę. O wow. Sweter od Logitech. Zakładaj, to chyba przecież się w nim ugotuję. Coś jeszcze tu jest? O! Pierniczek. Widzicie, widzowie? Nie, no teraz to serio jak dziadu wyglądam. Wyglądam, jakby na działkę szedł. Ach, kurwa, zima, zima. Kurwa, wszystkie, wszystkie marchewki mi. Normalnie ta zima w tym roku zeżarła. Ach, muszę kupić, kurwa, ten. Muszę kupić nawóz. Serio wyglądam jak dziadu w tym swetrze. Ale bardzo fajny sweter. Serio, jak wujek taki. Jak wyglądam jak, jak stary w Wigilię, jak stary w Wigilię od rana. Jak chodzi, jeszcze gości nie ma, ale on już chodzi w swetrze. Tak wyglądam. Majtki, no, ale słuchawki porządne. Ogólnie coś tam wiedziałem, że dostanę takie słuchawki i te słuchawki miały być przeznaczone dla subskrybentów, ale za to, co dzisiaj pokazaliście w Fortnite i jak się zachowywaliście na czacie, to wiecie, co macie. O. Tyle, kurwa, dostaniecie. Ale one podobno mają bardzo dobry mikrofon, ja słyszałem. Miał być dla was, miał być dla was, ale chyba wam nie dam tego. No dobra, to nie dostajecie tych słuchawek. Zobaczymy, czy na nich się lepiej dyszy. Okej. Wow. O wow. O wow, jakie słuchaweczki.
Kurwa! Halo? Jak to brzmi? Wow. Jak czysto. Ej, co jest? Kurwa, jaka jakość. Słychać jak sapie? Ej, ale brzmi normalnie jak jakaś pojemnościówka. Dobra jakość w chuj jest. Ej, ale chyba tak jest lepiej, bo tak nie jest głośno. Normalnie mnie wszystko słyszycie. Krzyknąć coś? Kurwa! O, przester jest fajny. Naprawdę jest to ciekawa jakość mikrofon. Ej, mocne to jest. Podoba mi się to. Brzmi jak profesjonalny streamer. Ej, siemanko, kiedy zmienisz mikro? Nawet Bandit już pisze, że to nie to samo. Dobra, niech ten złodziej się nie odzywa. Chłop, co kurwa ma współpracę ze Stilem i gra na myszce Logitecha. To widzisz? Widzisz, to to jest Logitech? Chłopaku? Jaki jest mikrofon słuchawkowy? Jak pojemnościówka brzmi. Siemanko, jestem nowy, czy to podcast? Nie, ale chyba prze przeprowadzimy sobie taki próbny stream w tych słuchawkach. Ale podoba mi się ten mikrofon. Ej, ale serio, to jest kurwa le le lepiej to brzmi niż nie jeden mikrofon pojemnościowy. Przyjemne dla ucha. Oj, chyba Senik widzowie przechodzi na ciemną stronę, stronę mocy. Senikowi zaczyna się podobać. Wydrzyj japę? Kurwa! Dobrze jest, ej, ja jestem zaskoczony. Jak na mikrofon słuchawkowy, żeby taka jakość była? A weź podgłośnij, no właśnie mam na sto. To mnie właśnie zastanawia, że ja mam go na setce. I on ma stację normalnie ładującą, że na przykład odkładasz sobie słuchawki, patrzcie, odkładasz sobie słuchawki i na przykład nie grasz przy kompie i sobie odkładasz słuchawki, one się ładują. I one pewnie długo trzymają w takim razie. Ej, kurwa, ty! Mocny to jest gówno. Noc do cichych środowisk, w których prawdopodobnie będziesz mówić cicho. Strona główna do umiarkowanych, hałaśliwych środowisk, w których prawdopodobnie będziesz mówić normalnie. Turniej dla bardzo hałaśliwych środowisk. Ciekawe jak w, zobacz, zobaczymy jak ten, jak coś na przykład gadam, jak leci film. O, co ty gadasz? Serio? O, tarara. Co ty gadasz? Serio? Ja pierniczę, nie? Ale jaja, no. A, nie słyszycie filmu, kurwa, bo urządzenia audio nie zmieniłem jeszcze. A tak wow, ale jaja. A tak wow, ale jaja.
Też z drugiej ręki różne produkty.
No co ty gadasz? Ja pierniczę.
To też daje nam takie poczucie, że mamy coś w naszej szafie, co jest po prostu wyjątkowe.
Widzowie, a wy też tak macie na przykład, że jak yy, źle się czujecie, to też sprzątacie?
Korzystanie z aplikacji Vinted jest naprawdę banalne. Co jest fajne, to to, że
Gdzie to, jak to kurwa było? Jak to jest, że zawsze to jest jakoś kurwa spakowane, a potem się nie da tego spakować z powrotem, kurwa? O, były SteelSeries na raty. Kiedyś miałem pierwsze moje słuchawki, na, na których streamowałem, to jeszcze nie streamowałem i pamiętam, że nie było mnie stać na słuchawki ze SteelSeries i będąc dorosłym mężczyzną odkryłem taką opcję jak raty zero w R T V Euro A G D i wziąłem słuchawki za sześćset złotych na dwadzieścia rat po trzydzieści złotych miesięcznie. No, fajne były one też i ja te bardzo dobrze wspominam te słuchawki. No, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia rat po trzydzieści złotych. Płacam je do dziś. Nie, już je dawno spłaciłem. <laughs> Spłacę je do dziś. Ej, ale ogólnie audio jest rozpierdol, bo nawet jak donate mi przyszedł, to brzmi to tak, no że kurwa jest to naprawdę mocny bęgier, powiem wam szczerze. Naprawdę jest to według mnie mocny bęgier, te słuchawsony. No i chuj, nie macie słuchawek. Ja już mam te słuchawki. Miały być słuchawki dla was, ale niestety widzowie.